W tym odcinku wraz z Pawsem dołączymy na najdziwniejsze serwery SMP.
Zmienia się, to widać? Nie widać, ale ja widzę. Nie wiem.
Hozot to są chmury.
Będzie naprawdę ciekawie, więc oglądajcie do końca.
Czy jesteś gotowy na pierwszy losowy serwer?
Spoko, ale czekaj, bo to mi wyskoczyło mi, że hozot nie jest moim przyjacielem. Czemu nie jesteśmy przyjaciółmi?
Okej.
Czemu mi to robisz?
Opowiedz ci żarcik.
Dawaj.
A nie wiem, czy go nie spieprzę, bym kiedyś ktoś powiedział, ale font boi się, że go spieprzę. Wiesz, kto tworzy mąkę?
Co tworzy mąkę?
Wiesz kto?
Co tworzy mąkę?
Mąkę. <laughs> Ale chyba go zjebałem. <laughs>
Czekaj, poczekaj, odsunę klawiaturę. Kliknę, kliknę, kliknę ósemkę.
O, jestem gdzieś. O, widzę cię. Ja na górze jestem, ty. O, widziałeś mnie. Chałupę mam. Pa, tam Patencja stoi.
Co? No to idę.
Hello. Bądź kulturalny, przywitaj się.
God boy, my dear friend.
Fydy. A to on! Nie. Ty, pójdź na taba.
On ma przez dwa y, to nie jest on.
Ale ty, to jest duch. Pana taba. Nie ma go.
Ty bez kitu, nie podoba mi się to.
Chodź do domku.
No dobra, no to idę.
Spalimy go. Znaczy ten, upiększymy.
Tak, tak się składa, że nie wiem, czy wiesz, ale w mojej przeszłości miałem dużo wspólnego z dokonywaniem swego rodzaju różnych renowacji przestrzeni publicznych.
Okej.
Wydaje mi się, że ta rezydencja potrzebuje jednej z moich prac.
Pasujesz się. Też tak uważam i też się mogę do tego przyczynić.
Cieszy mnie, że się zgadzamy.
O. Będzie boom, będzie boom. What? Niszczymy ręką. Aha.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja dobrze rozumiem, że ten content polega na tym, że wchodzimy na losowe serwery Minecraft i robimy na nich jak największy rozpier...
Fajne, co nie?
Och, przypomina mi to więcej moich czynów z 2003 roku. Będę z tobą szczery, brakuje mi tych lat. To już prawie 20 lat temu.
To już...
Dodatkowo wczoraj wystartował drugi serwer Box PvP na naszym serwerze n1mc.pl. Tutaj również będę prowadził serię, więc polecam wbić, żeby było nas jak najwięcej i żebyśmy wspólnie pokazali dominację na serwerze.
Tylko...
Chyba nie wrócimy do nich, bo kumpli nie ma. Ale mam dobry pomysł. Where are you? To działa, pa, teraz.
Mam pomysł na... Powiedz mi, bo ty mi się wydajesz mi się na bardziej wygimnastykowanego ode mnie. Masz jakieś szelki, ja mam garnitur. Czy tu da się wskoczyć?
No.
A, no teraz to rozumiem.
<laughs>
Mam 12-letnie doświadczenie w tej grze. Kurwa! Mówią na mnie pan Minecraft. Jestem ekspertem w dziedzinie tej gry.
Kaleka też brzmi dobrze. Tu jest dziura.
To nie jest śmieszne, że moja stopa jest w trochę nieużywalnym stanie.
<laughs>
Będę z tobą szczery, ta konwersacja w tej chwili nabrała takiego mrocznego klimatu.
Chude. Ci jakieś coś było dopisać, ale on na angielskim nie.
<laughs> Uważam, że to było bardzo zabawne, gdybym dostał w tej chwili bana.
Czym jest Joe?
<laughs> Joe mama, hozot! Dałeś się złapać na najstarszy trik w mojej książce! Widzisz, jesteś za głupi.
To głupi, chciałeś powiedzieć. <laughs> Okej.
<laughs> Widzisz, ja to mam śmieszne żarty z naszej dwójki. Pora dokonać naszego największego rabunku.
Czemu mi tylko biją?
Ukradnę im lampę.
Co okradniesz? No nie no, nie.
Ukradnę im lampę. To mój największy rabunek.
No zostaw mnie. Zostaw mnie, kuk na kanalio.
Ty odwróć ich uwagę, ja dokonam naszego największego rabunku.
Aj, aj, jak ci idzie?
Jeszcze chwila! Nie!
O chu!
Co ty zrobiłeś?
Mam pół HP w tym momencie.
Nie podoba mi się to.
Dobra, idzie pomyśleć, dajesz, kradnij. Ja jeden na ciebie się sfokusował.
No dobra, to idę. Nie, nie!
Oj.
Oj, to jest dobry moment, żeby przejść dalej.
Oj. <laughs> Rozumiem, to w ten sposób działa ten content.
Dawaj tylko... Tak, teraz robisz lobby.
No dobra, no to idziemy.
O, o, shit. Ty, chodź.
Dawaj mi to.
O.
O, podoba mi się to.
Jeżeli podobają się wam filmy, które tworzę, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem, ponieważ lecimy po 50 tysięcy subów do końca roku. A, no i nie zapomnijcie o łapce w górę.
Kumple chcieli... Zabili mi przed chwilą. Ci dwaj. Przed chwilą TNT leciało tutaj. Siu, z góry. I tak no...
It's work in progress.
Widzisz tą potkę?
Widzę.
Przed chwilą dostałem ją przed chwilą.
Podoba mi się to. Czy to coś złego? Pamiętasz, jak cię pytałem przed nagrywaniem tego, czy moje IP jest na pewno bezpieczne?
Jest, jest, no spójrz na ten serwer.
No, będąc z tobą szczery, jakbym miał spojrzeć na ten obraz w całej jego pięknocie, to nie kojarzy mi się on z synonimem słowa bezpieczny.
Patrz, dopieszczony. Nie no, spójrz, no pan. Wszystko jest bezpieczne, nikt nie wyjdzie.
A.
O, tego bym się bał. O, mogę go bić, dajesz go.
No, on...
No i zabił mnie.
O. Nie podoba mi się ten człowiek. Ej, tu jest ktoś tu jest schowany.
O.
Mamy tu jakiegoś więźnia labiryntu.
Oni mogą niszczyć, czemu nie mogą?
On ci dał drewno. Wiesz co? Odwróć ich uwagę, odwróć ich uwagę. Ja mam pomysł, mam plan. Przechytrzej, są za głupi.
O! Jezus! Jezus! Słyszysz? To był Jezus!
Czekaj.
Widziałem Jezusa! Jezus! On lata! Jestem, nie! Kurwa mać!
Trafiliśmy do limbo.
O, shit!
Nie, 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 nie.
What?
Nie podoba mi się to. Myślę, że to czas na lobby, wiesz?
O, dziś jestem. Hello! O, mogę tepać, tepaj do ludzi, tepaj do ludzi. Szukamy ich. Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie.
Podoba mi się, że pierwsze co widzę po dołączeniu na ten piękny przybytek to tak, to bedrock. Podobno ktoś kiedyś mi opowiedział ciekawostkę, że podobno w tym bedrocku jest jakaś twarz. A co ja mu powiedziałem? Jesteś psychicznie chory, to jest kamień, w nim nie ma żadnej twarzy.
Twarz?
Nie ma żadnej twarzy, nie mów mi, że też jesteś psychicznie niesprawny. Ja tu nie widzę żadnej twarzy.
O, tu jest oko, tu jest oko, ty. Tu jest oko, tu jest brew, tu jest nos, tu jest usta.
Hozot? Hozot to jest skała. To jest skała, hozot. Tu nie ma... Spójrz mi w oczy. Nie dostrzeżesz ich, bo mam gigantyczne okulary. Ale hozot to jest...
Czekaj, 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 poczekaj, poczekaj. O, no mów.
Wydaje mi się, że możesz być na swoim mentalnym upadku. W tej skale nie ma żadnej twarzy. A czy jak się spojrzysz w górę, w te chmury, to też widzisz tam jakąś twarz? Już była taka jedna, co widziała tam twarz.
Widzę.
Ja nie widzę.
A ja widzę.
Ty dużo rzeczy widzisz.
Ale jaja, ty. Weź spójrz w górę, ty. Ale faza, tak się...
No.
<gasps> Zmienia się, to widać? Nie widać, ale ja widzę. Nie wiem.
Hozot to są chmury.
Ale widzisz, ale ja chmury nie mam, ja nie taki komputer nie taki. U mnie gorzej. Ale tak się zmienia. Nie widzisz tego, no nie, no widzisz to. O, teraz przyspieszyło. <gasps> Ale napala.
Boję się tego człowieka.
On mnie zwolnił. Mam dla ciebie dobry... O, ziomek!
O nie, o nie.
No i widziałem go!
Wystraszyłeś. Nie, nie było tam żadnego człowieka. Widziałeś kolejną rzecz, która nie istnieje.
Nie, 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 nie. Tam był ziomek, tam był ziomek, tu był ziomek, tu. Zademonstruję, ja tam stałem, tam stój. No, a ja tak na niego patrzyłem.
Wydaje mi się, że możesz widzieć jakieś płonące wspomnienie.
Nie, tu był ziomek, tu.
Ja uważam, że na przykład każdy Polak wie, co to jest warząchiew.
Tak. Dzisiaj na obiad jadłem warząchiew.
Właśnie, widzicie?
Chcesz powiedzieć, czemu wpierdoliłeś łyżkę do zupy na obiad?
<laughs> Nie no, warząchiew no.
<laughs> Warząchiew to nie jest jadalna część obiadu. To jest zastawa stołowa.
A widzisz, pozorę mylą. <laughs> A ja cię zapraszam.
O, skoro zapraszasz.
Zjemy razem warząchiew. Mogę ci bić? Jak mogę ci bić?
O!
O! <gasps> Idziemy ich bić!
Nie!
Chodź, idziemy ich bić!
Co ty zrobiłeś?
Idziemy bić ich, chodź! Nie mogę ich bić! On jakiś lepszy. A ty go możesz!
Widzisz?
A ja ciebie mogę. Ci. Nie.
Co to za tajemnicze koordynaty?
O, tu ziomek. No, go mogę bić. Możesz tu plugawo jedna.
Ile tu jest ludzi?
No.
Ty, twój znajomy Jam jest Jacek jest z nami, zobacz na tabie.
Gdzie?
Jam jest Jacek tam jest.
Jacek tu jest. O, to mi się podoba.
Zamordowałeś człowieka. Wiesz co, myślę, że dokonam pewnej inwestycji, która pozwoli mi przejść na zielony, która pozwoli mi zdobyć dominację nad innymi użytkownikami tego serwera. Zetnę brzozowe drzewo. Ono pozwoli mi rozwinąć swoje możliwości.
Ta? To smerfastycznie.
Tak, to <laughs> właśnie zrobię.
<laughs> Przeszkodzę ci. Kurna, nie mogę ci bić!
Widzisz? Nie możesz mi nic zrobić, hozot. Jestem zbyt potężny. Ty chyba nie ściąłeś brzozowego drzewa.
Nie, dostałem do łapy. Nie wiem, gdzie jestem, ale wygląda to smerfastycznie, że tak powiem.
Ty masz z tymi smerfami.
Lubię smerfy.
No dobra, no to idę. Czy to...
O kur...
O co tu chodzi?
Jak nie wiesz, o co chodzi, co ty...
Myślę, że jesteśmy właśnie obserwujemy rozkwit kapitalizmu.
Nie, to gadasz.
Skąd masz łopatę?
Biznes!
Będę cię okradać. To jakbyś mógł się jeszcze ustawić tak, żebym mógł podnosić więcej twoich towarów.
No ci nie idzie coś. No nie idzie ci to coś, powiem. <laughs> Panie na tym to miało polegać. Poczekaj, ja ci tu pomogę, pa.
Będę z tobą szczery, idę się wydostać z tej pułapki. Jestem od nich sprytniejszy.
Okej. Powodzenia ci życzę. Jak się nie wyjesz przy pierwszej lepszej próbie, to będzie zajebiście.
Nie wiem, czy wiesz, ale kiedyś...
Byłeś dobrym lotnikiem. I chcesz podkreślić kiedyś? Okej, doceniam to. Szczerość to podstawa.
Nie podoba mi się ten człowiek.
Który?
Coś dziwnego się tu dzieje.
Wiesz co zrobię na twoim miejscu?
O, też zniknę w ten sam sposób. Mówię ci, jestem szybki.
Szybki i szybki.